Jak ogląd- e, oceniasz poziom gry naszej reprezentacji?
Wiesz co, jesteśmy na razie po jednym meczu, jesteśmy po, po meczu z Holandią. No i teraz będę, rozumiesz, kurde, się mądrzył, jak wiesz, jak właśnie trener, którym nie jestem, nigdy nie byłem żadnym profesjonalnym piłkarzem, byłem podwórkowym piłkarzem, ale jak oczywiście każdy Polak w tym momencie będę uchodził za selekcjonera. Wiesz co, ja zobaczyłem drużynę, zobaczyłem, że im się chce, zobaczyłem, wiesz, fajnych młodych, wiesz, facetów, którzy zostali wprowadzeni do drużyny przez Michała Probierza i naprawdę fantastycznie sobie dają radę, wchodzą na, wiesz, na boisko bez kompleksów i wiesz, i jadą z, z, z Holendrami w, w czasie tego meczu jak równy z równym. No, oczywiście były lepsze i gorsze momenty, ale, ale wiesz, no, gdyby nie jeden rykoszet po, po nodze, nie wiem, czy to była noga Salamona, czy była to noga e, Janka Bednarka, ale generalnie naprawdę, słuchaj, widziałem, widziałem kawał, wiesz, bardzo fajnej piłki przed kolejnym meczem. Jak się przegra pierwszy na mistrzostwach, potem jest już ciężej, nie? E, ale wierzę w to, że z Austrią, która, wiesz, która jest mocną drużyną, ale mimo wszystko wydaje mi się, że nieco gorzej poukładaną dzisiaj przynajmniej niż, niż Holandia, a historycznie zwłaszcza. E, myślę, że możemy coś fajnego ugrać. No wiesz, ja jestem typem... Ja jestem, wiesz co, ja jestem takim typem kibica, który jak jesteśmy trzy miesiące do igrzy, do igrzysk, do, do Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata, ważnego turnieju, to ja sobie myślę, nie, nic się nie uda. Po czym stary trzy dni przed, ja myślę, że wygramy to, rozumiesz? Ja już, wiesz, serce mi zaczyna mówić, kurczę, nie, my jesteśmy najlepsi po prostu w Europie, jesteśmy najlepsi na świecie. I to jest super, bo na tym polega sport, nie? Jakbyśmy, wiesz, nie mieli tej wiary, to ja mogę wyłączyć telewizor, rozumiesz, położyć się spać i o tym zapomnieć, no. Tylko, wiesz, wierząc w to, że jesteśmy fantastyczni, że, że, że możemy wygrać, to, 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 to mam frajdę oglądania tego.
Czyli jeszcze wierzysz, pokładasz nadzieję w naszej drużynie, że ona wyjdzie z tej grupy śmierci.
Ja, jasne, że tak. Jaka grupa śmierci? Nie ma grupy śmierci. Znaczy my jesteśmy, rozumiesz, tą grupą śmierci dla wszystkich innych. Tak, wierzę w to bardzo mocno, to mi mówi serce, rozum mówi co innego, ale idziemy za głosem serca.
A powiedz mi, jakby nasi naprawdę wyszli już y, i tak dalej zawędrowali, to jesteś w stanie kupić bilet i jechać do, na mistrzostwa, na stadion, kibicować im?
Słuchaj, dzisiaj już moim zdaniem nie ma możliwości kupienia tych biletów, a nawet jeżeli jest możliwość kupienia tych biletów, to podejrzewam, że, e, wiesz, że to jest budżet mój wakacyjny, e, <laughs> kupienie, kupienie tego biletu, ale wiesz co, raz w życiu udało mi się e, zobaczyć reprezentację Polski na, na mistrzostwa w Klagenfurcie w dwa tysiące ósmym roku e, i to jest super doświadczenie, nie? Fantastyczne, nawet kiedy już grasz o honor, nie? To jest, wiesz, to jest, e, wiesz, słyszenie hymnu, hymnu, hymnu polskiego, Mazurka Dąbrowskiego, wiesz, stanie na baczność, przeżywanie tego razem z nimi, to jest doświadczenie, które, wiesz, jest jedne w swoim rodzaju, wiesz, te dreszcze, które wtedy czujesz, naprawdę każdemu życzę, żeby kiedykolwiek, kiedyś miał możliwość zobaczenia tego raz na żywo, nie?
Jak oceniasz stylówkę trenera, bo ostatnio y, się zaprezentował w bardzo eleganckim garniturze Michał Probierz, no i media zagraniczne się zachwyciły. Czy ty też?
No, a nie wyglądał świetnie? Wyglądał świetnie, wyglądał jak gentleman, e, wyglądał, wiesz, ja kocham kamizelki, więc wiesz, to, to jest coś, co od razu mi się rzuca w oczy. E, I wiesz, i ja już wszystko na ten temat przeczytałem, już wiem, skąd miał ten garnitur, słuchaj, wiem, że ma trzy stylizacje na, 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 na te przynajmniej trzy, trzy pierwsze mecze, no wyglądał fantastycznie, wiesz, ja w ogóle lubię, bardzo lubię facetów, którzy Są dobrze ubrani, którzy dbają o to, wiesz, o to, jak wyglądają i, i wiesz, i mają taki swój, taki swój styl. On był, on był bardzo dobrze ubrany, nie przebrany, bo to jest też bardzo ważne, nie? Że wiesz, nie przebrał się za nikogo, to było tak spójne z panem, z panem trenerem, że naprawdę, panie trenerze, chapeau bas, wyglądał pan wow, naprawdę.
Dobra wizytówka dla Polski.
Świetna wizytówka dla Polski, on sam o tym powiedziałeś, rozumiesz, kurczę, media zagraniczne, cały świat się rozpisuje o stylizacji pana trenera Michała Probierza, no to słuchaj, czego więcej chcemy, rozumiesz, jeżeli taki, taki, taki trener, lider polskiej reprezentacji pokazuje się na świecie, to też jest fajna wizytówka Polski, no bo reprezentacja każda, nieważne czy w piłce nożnej, czy w siatkówce, czy reprezentacja w lekkiej atletyce, jest wizytówką Polski, więc jeżeli mam taką wizytówkę, chapeau bas, panie trenerze, dziękujemy bardzo.